Dziś sprawdzimy, co tak naprawdę kryje się w workach peletu no name. Porównamy właściwości, opłacalność i wpływ na Twój kocioł, a co najważniejsze, na Twoje bezpieczeństwo. Z pozoru kusząca cena, szybka decyzja i worek peletu ląduje w Twojej kotłowni. Ale czy wiesz, co właśnie kupiłeś i czy ta oszczędność nie zamieni się w lawinę kosztów, problemów i nerwów? Zanim zaczniemy, odpowiedzmy sobie na kluczowe pytanie. Czym tak właściwie jest pellet no name? To pellet, który nie ma żadnych informacji o pochodzeniu ani jakości. Kupując go, najczęściej dostajemy worek bez logo producenta, bez certyfikatu, bez danych kontaktowych, często nawet bez podstawowych parametrów, takich jak zawartość popiołu czy wilgotność. Pellet no name to często trzydzieści, a nawet czterdzieści procent taniej za tonę. Brzmi świetnie, prawda? Tylko na pierwszy rzut oka. Cena za tonę to nie wszystko. Najważniejszy parametr, na który powinniśmy zwrócić uwagę, to wartość opałowa.
Standardowy pelet w klasie jakości A jeden może mieć wartość opałową około cztery przecinek sześć kilowatogodzin na kilogram, a pelet Gold ma wartość opałową pięć kilowatogodzin na kilogram. Jeżeli chodzi o pelety tak zwane no name, często nie ma deklaracji wartości opałowej na opakowaniu, w związku z tym nie wiemy, jaka ona jest. Może okazać się, że pelet ma wysoką wilgotność i niską wartość opałową, w związku z tym skutecznie nie ogrzejemy naszego domu, a na dodatek zostanie nam dużo popiołu po spaleniu.
Tak naprawdę tańszy pelet może dawać mniej ciepła i generować więcej problemów. Oszczędność jest tylko pozorna. Brak informacji na worku równa się brak odpowiedzialności. Kupując pelety z nieznanego źródła, nie wiecie, co w sobie zawiera. To może być czyste drewno lub płyta M D F, sklejka, lakierowane odpady meblowe, kora, a nawet piasek. A co w przypadku Pellet Gold? Masz stuprocentową pewność, że jest produkowany z czystych trocin drzewnych i nie posiada zanieczyszczeń chemicznych. Masz wszystko czarno na białym. Producenta, parametry i certyfikat. Taki produkt możesz reklamować. Z peletem no name jest to utrudnione. Czy chciałbyś spalać substancje niebezpieczne dla Twojego zdrowia? Użytkowanie peletu z niesprawdzonego źródła może powodować szereg problemów dla Twojego kotła. Może okazać się, że będziesz częściej musiał czyścić kocioł z nadmiaru popiołu.
Pelet zwykle ma niską wilgotność, normowo to może być maksymalnie dziesięć procent, zazwyczaj jest to mniej. Pelet Gold ma zazwyczaj wilgotność na poziomie pięć do sześciu procent. Nie zostawia on również dużo popiołu, po spaleniu jest to zaledwie zero przecinek cztery do zero przecinek pięć procent.
Przy użytkowaniu peletu bez certyfikatu mogą pojawić się spieki, co finalnie może doprowadzić do uszkodzenia palnika. Z pozoru oszczędność może wygenerować ogromne koszty.
Dlatego nie ryzykuj i postaw na sprawdzoną jakość. Wybierz Pellet Gold z certyfikatem E N plus A jeden. Wejdź na stronę, gdzie znajdziesz listę dystrybutorów naszego peletu, a ja zachęcam do subskrypcji kanału Pellet Energy, do zostawienia lajka i komentarza, a my widzimy się w następnych produkcjach. Cześć!